Witōm piyknie jeszcze rŏz. Kochani ludkowie, wszyscy już czekają z niecierpliwością na nasza gwiazda wieczoru. Tuż, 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 tuż jest. Za chwila do nas przyjdzie tu na ta scena głōwnŏ. Nie wiem, czy wiecie, że nasza gwiazda wieczoru urodziła się w Katowicach. Obdarzony barytonem, artysta solowy od 1973 roku. Kochani ludkowie, prawie 40 lŏt śpiywŏ dla nas. Przebył tysiące tras koncertowych w Europie i na świecie. Nagrywał płyty, począwszy od muzyki pop, poprzez bluesa, rocka, country, tango, dance i muzyka biesiadnŏ. Znany wszystkim, znany od pokoleń, znany i takim bajtlom, i babciom, i ludziom w średnim wieku, ale też młodzieży. Gwiazda dzisiejszego wieczoru już do nas podchodzi. Na pewno czekacie na to z niecierpliwością. Pojedliście krupnioków, pojedliście wusztu, pojedliście dobroci. Mŏcie pełne brzuszki, beztōż możecie pięknie, pięknie słuchać. No i oczywiście, oczywiście się wspólnie bawić. Przed nami gwiazda wieczoru. A kto to? Zaraz się dowiecie.
Panie i panowie, 28 złotych płyt, 10 płyt platynowych. Ladies and gentlemen, Krzysztof Krawczyk.
Jestem starym trubadurem, który wiecznie wspina się pod górę i skutecznie nosi głowę w chmurach, śpiewam to, co czuję. Jestem dawnym rebeliantem, sami wiecie, ile to dziś warte ostatecznie. Wszystko było żartem, to dlatego żyję. Jestem sobą sobie wbrew, bycie sobą wchodzi w krew. Jestem z wami przeciw wam, jestem sam. Jestem zaklinaczem koni, nikt na świecie, nikt mnie nie dogoni. Jednym gestem, jednym ruchem dłoni wpędzam stado w trud. Jestem połykaczem ognia, jasno świecę, płonę jak pochodnia moim gestem, iskrą w moich dłoniach pędzam zakręt tłumy. Jestem sobą Sobie wbrew, bycie sobą wchodzi w krew. Jestem z wami, przeciw wam. Jestem sam.
Jeden, dwa, trzy, śmiało!
Jestem starym trubadurem, który wiecznie wspina się pod górę i skutecznie nosi głowę w chmurach, to dlatego żyję. Jestem dawnym rebeliantem, sami wiecie, ile to dziś warte ostatecznie. Wszystko było żartem, śpiewam to, co czuję. Jestem sobą sobie wbrew, bycie sobą wchodzi w krew. Jestem z wami, przeciw wam. Jestem sam. Jestem sobą sobie wbrew, bycie sobą wchodzi w krew. Jestem z wami, przeciw wam. Jestem sam. Jestem
stary trubadurem, który ciągle wspina się pod górę. I nie wiem po co.
Jestem.
Jesteś w Chorzowie, chłopie!
Witam!
Jesteście tam? Chorzów! Ostatni raz. Chorzów! No, teraz to możemy grać koncert dopiero. Ogromnie się cieszę. Ogromnie się cieszę, że udało mi się wygrać przetarg na tę imprezę. <laughs> Żartem, tak żartem. Trochę żartem, trochę serio. A wszystko zaczęło się od tej piosenki. Kto jeszcze pamięta? Ci z takimi siwymi włosami, co pan ma takie też białe jak ja. Że ja mam czarne? Bo ja sobie robię balejaż, proszę pana. Balejaż. <laughs> Jeszcze sam się uczę siebie. Żyję tak, jak umiem żyć. Do utraty tchu. Raz mi gorzej, z tym raz lepiej. Rzucam się zdarzeń rwący. I jak w ucieczce, jak w podróży, do zamkniętych pukam drzwi, byle serce nieść. I choć nic się nie powtórzy, jeszcze raz w Chorzowie myślą sięgam wstecz. Chorzów, 1, 2, 3, 4 i o. Jest gdzieś niebo jak chleb. Krzyczymy trzy razy. O, o, o! Noc za krótka na sen. O, tam, gdzie czeka znów ktoś i gdzie miejsca jest dość dla spóźnionych gości. O, twój rysunek na tle, tylko na nim już dziś nie ma mnie. Jak nie ma, jak jestem w Chorzowie. Chorzów! Chorzów! Idę dalej. Żyję prędzej. Pragnę, tracę to, co mam. Czas do lat, co łzy. Wieczorami piszę wiersze, chociaż ty już nie czytasz ich. Biegną wiosny i jesienie, coraz bardziej dzieli nas morze zwykłych spraw. Babcia, Lecz czy tamtą twą urodę zwróci nam rzeki bystra toń? Nie zwróci, babciu, nie zwróci!
Jest gdzieś niebo jak chleb.
Teraz?
O, zagródka na sen. Tam, gdzie czeka znów ktoś i gdzie miejsca jest dość dla spóźnionych gości. O, twój rysunek na tle, tylko na nim już dziś
nie ma mnie. Co to za piękne małe dziecięcio. Najmłodszy, najmłodsza chyba na widowni. Dziadek śpiewa.
Ale kiedyś są drogi stanę, cisnę nagle cały ten mój świat. Twarz ochłodzę kroplą wody, jakby mi znowu było lat. I odnajdę tamten ogień i gościnny domu próg i przyjazną dłoń. Lecz czy tamtą twą urodę zwróci nam rzeki bystra toń?
Już mówiłem babciu, że się zwróci. Uwaga, śmiało teraz.
O! Jest gdzieś niebo jak chleb.
Ludzie!
O, zagródka na sen. O, tam gdzie czeka znów ktoś i gdzie miejsca jest dość dla spóźnionych gości. O, twój rysunek na tle, tylko na nim już dziś nie ma mnie, nie ma mnie. La, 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 la,
29 sekund.
No nie, ludzie.
Oni się bawią tutaj, ile ja wytrzymam.
To jest rekord, to jest rekord.
Ostatnią nutę. Ja bardzo się cieszę, że jestem dzisiaj.
29 sekund.
A państwo śpiewali ile?
29.
No to dobrze.
To rekord jest.
No bo to w Chorzowie, ja chłopak z południa, no to...
Dzień po urodzinach, kurde, nieźle.
Co prawda z Katowic, ale z południa. Ojciec z Sosnowca, mama z Bielska Białej, to tak jakby wodę z ogniem trzeba było. Ja jestem efektem tego, nie? <laughs> A oni jak Romeo i Julia, prawda? Ale skończyło się dobrze wszystko. Śpiewaliście państwo zupełnie przyzwoicie, ale trzeba próbę zrobić, bo są tutaj profesjonaliści. Jest mój przyjaciel niezwykle zdolny, który śpiewał piosenki Czesława Niemena, trubadur i solista również Piotr Kuźniak, dla którego poproszę brawa za piękny śpiew, za piękny występ. I także dla innych wykonawców również śmiało, śmiało. Nas nie trzeba namawiać przecież. My ludzie południa czujemy, o co chodzi. A ja zaśpiewam tak, co byście chcieli mi odpowiedzieć. No, krajanie. Niech się dzieje.
Chorzów!
Wiecie co? Dobranoc, naprawdę. Oni w ogóle nic. Jaką szansę? Ile? 49 lat śpiewam, mam dać im szansę, żeby chcieli łaskawie otworzyć swoje paszcze, znaczy buzie. Zdenerwowali starego człowieka, no. Dziadek się denerwuje, powiedz babcia. Jeszcze raz. To ile razy sztuka?
Do jednego.
Do jednego, uwaga. Ja śpiewam, a wy mi odpowiadacie. Niech się dzieje. Orzesz kurka na locie. Teraz żeście mnie zaskoczyli trochę. A tylko by było tak, żeby a pokazać krawiec, niech sobie nie myśli. Dobrze, ale też chciałem prosić o brawa dla Lucka Czernego, mojego serdecznego przyjaciela, którego wszyscy kochamy. Za to, jakim jest człowiekiem i co robi tutaj na Śląsku. Dobrze, a dalej też próbować? Ale ta druga wersja była próbowana? No to nie będziemy męczyć ludzi. Drogie dzieci, powiem od razu. Babcia, byłaś dzieckiem, jak zaśpiewałem, a tego maleństwa, to nie wiem, czy był w projekcie nawet wtedy. Chyba nie. Drogie dzieci, tak mówiłem do was kiedyś. I tak, jak po burzy wraca słońce, po nocy dzień, a po zimie lato, tak ty wróć. No. Dzisiaj już wiem, że w całym moim życiu najbardziej, najbardziej kochałem ciebie. Ciebie.
Niech się dzieje. No. Nam nie może. Jak mam być źle, no wytłumaczcie. Kupię nam obrączki dwie, bo po to, by ze sobą być, żyjemy ja i ty. Jak stracony czas. I razem wróć do mnie teraz. Wróć! No tak, jak już kiedyś, śmiało lewica. Bo ja wciąż pamiętam ciebie, ciebie. Ciebie nie było na świecie, ciebie nie było, wiesz o tym. Wróć do mnie. Wróć do mnie. Aha, aha. Wróć do mnie. Aha, aha. Wróć do mnie. Wróć. Dzięki! Dzięki, kochani jesteście. A oto historia prawdziwa, ale nie o mnie. Wskażę winnego, wskażę winnego dzisiaj. Już prawie noc, czas na powroty i ptaki śpią, i samochody przy domach wzdłuż przywarowały już. Pod oknami gdzieś by się szło, coś by się chciało, już prawie noc. A jemu wciąż mało, jemu. I nosi go po Chorzowie już drugi dzień i czort wie gdzie chodzi. Nikt nie wie. Jak ci się dziś pożyło, jak minął dzień? Czy ci się coś skończyło, czy może dziś coś się zaczęło ci? 3, 4, ja! Nie. Już kartkę z kalendarza na noc. Niech nic się nie powtarza, a ty, a ja zmieniamy się co dnia. Teraz babcia po francusku śpiewa.
Pięknie! Co niesie czas, co jutro czeka was? Kto wie? Trzy i cztery, jak minął dzień. Za okna zaś się kurzy, za nim wiatr. Ktoś może z gwiazdy wróży, co niesie czas, co jutro czeka nas. Co jutro czeka nas. Dzięki, Chorzów!